Chore dzieci do walki politycznej są podli.
Co? Do jakiej walki politycznej?
To nie jest wina
Nie, proszę to zaprzestać!
Nie, my nie
ludzi.
Nie, proszę to
jesteśmy, nie jesteśmy w żadnym.
Dobrze, no, nie widzę powodu, żeby w tych warunkach rozmawiać.
zaprzestać w ogóle, co ten pan wygaduje? Toż no normalnie co on wygaduje, że my do walki politycznej, wie pan co?
Dziękuję bardzo.
Hańba! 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 Nastaw! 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 Nastaw!
Wspaniałą myślością i
Panie premierze, nie chcielibyśmy pana pamiętać tak, jak pamiętamy jeszcze dzisiaj posła Niesiołowskiego, który wprost w oczy śmiał się z naszej biedy.
I uciekał.
Śmiał się z naszej biedy, wie pan co? Mało mi serce nie pękło, jakbym go dorwał, wtedy to bym go na pół rozerwał, no. Bo się śmiał z naszej biedy, śmiał się z choroby naszej dzieci. Tak postępuje polityk do takiej klasy, tak się zachowuje, do kamer śmiał się z nas. Tak jesteśmy traktowani przez pana kolegów, bo to jest pana kolega. Śmiał się z nas. A dla mnie to jest, nie powiem co, ale potrafił nawet własną rzeczoną sprzedać milicji, żeby swoją pupę ochronić. Taki to jest człowiek zakłamany i fałszywy. I każdy to wie. I on to też wie. Tylko się tym nie chwali, bo nie ma czym.
Poza tym minister.